Hej, z tej strony lavsik, witam was w pierwszym odcineczku nowej seryjki na tym otóż kanale, kolejnej seryjce, jak obiecałem, jak powiedziałem, tak zrobiłem, czyli lecimy z Pokémon Mystery Dungeon Rescue Team EX, czy jakoś tak. Polskiego pewnie nie ma, no oczywiście, że nie, bo po co? Lecimy z Mystery Dungeonami, zobaczymy, jak to nam pójdzie. Przejdziemy sobie na pewno fabułkę, czy. Czekaj. Tak. <laughs> Czy, umiem mówienie. A czy będziemy lecieć postgame'a? Nie wiem. Może później na live przeniesiemy. Zobaczymy, jak sobie wyjdzie. Ale na razie lecimy po prostu tak, jak lecimy. Czy jest za głośno? Chyba nie. Ogólnie z Mystery Dungeonami nie miałem jeszcze kontaktu, że tak powiem. Nigdy żadnego nie grałem. Więc mam nadzieję, że będzie całkiem spoko. Tak, Mystery Dungeon Rescue Team XD, znaczy DX. Od razu wezmę w sumie te rączki, jakoś tak wygodniej mi z tym jest ogólnie. Muszę sobie w końcu kupić padzika, ale patrzyłem, kurwa, ceny. Pojebało ich. Dobra, ej, new game. Let's go. Tego co wiem, tutaj jest, że tak powiem, nasza postać zostaje zmieniona w Pokemona. Zobaczymy, jak to tu będzie wyglądało. Welcome! W ogóle teraz tak patrzę, że jest pewny pasek. Czekaj. O, właśnie, tak coś mi wyglądało. Tak patrzę na podgląd, taki kurde te. Professional lavsik. Tylko kurde, czego coś. Nie chce mi go ładnie rozwinąć do... Nie chce mi go ładnie dociągnąć, tylko mi go tak rzuca kijowo. Czemu? Gdzie to ma to muszę to naprawić? No dobra, bo okej, ja jestem walnięty, nieważne. Never mind, dobra. This is the portal. Tak, to jest portal, który prowadzi cię do świata Pokémon. Ale zanim będziesz mógł przejść, mam parę pytań dla ciebie. Dobra, ogólnie pytania to tak, odpowiedziaj szczerze. Are you ready? Ok. Mamy wywiad. Ogólnie będę odpowiadał normalnie, tak jak myślę. Nie tak, żeby wybrać sobie jakiegoś startera, jakiego chcę. Zobaczymy. Odpowiemy szczerze, tak jak jest. Jakiego paka dostanę na start, takiego dostanę. Do you dream of lounging around idly without much... Jeszcze wiedział, co to znaczy lounging around idly. Without much excitement. How much do you dream of lounging around?
Lounging around. Czy to chodzi o leżenie bez większych... Translator! <laughs> Angielski. Kuźwa, ale dobra, ale nie do końca rozumiem pytanie. Do you dream of lounging? Co to jest to longing? O leniuchowaniu, no tak. Around. Idly. Tak, marzysz o leniuchowaniu without widychy o c ty element. Bez większego podniecenia. To właśnie tak, dlatego tak dziwnie, że bez większego podniecenia. Pewnie. Your friend is being... Tak, twój przyjaciel jest gnębiony. Co robisz? Face up to the bully. Tak, stawiam czoło bully. Caution the bully from afar. Caution to patrzenie z daleka. A heckle? Umiem w angielski. Ogólnie tak. Co znaczy heckle? Heckle. Nękać kłopotliwym pytaniem. Co? Znaczy... Zaczepiać łobuza od tyłu. W sumie, szczerze, żadne z tych. Bully from afar to będzie ostrzegać tyrana z daleka. Czyli albo twarzowo, albo z daleka jak taki tyk, albo <laughs> w plery backstaba. Dobra, dajemy plec backstaba. <laughs> Niech będzie. Sneaky, sneaky. There is plan. If you put water in it, how many will you fill it? Pełna? W sumie nie wiadomo, jakie duże pudełko, ale damy do pełna, jak już to bierzemy, ile możemy, co nie? Otrzymujesz prezent. Nie wiesz, co to jest. Kury, co otwieram? <laughs> Proste. <laughs> Z pracy? Pewnie. Kurde, dostanę Slakinga albo Slakota, to pierdolę. <laughs> Your country leader is in front of you. How do you speak to him? Whatever. Okay.
Do you like to noisy enjoy? Czy głośno? Tak średnio, niby lubię z innymi spędzać czas, ale czy tak głośno? Nawet nie. Na spokojnie. The road forks to the right and left. No. You are told there is a treasure na prawo. The trap, go left. Starting go right, it's a trap, go left. Jeszcze jakbym wiedział, kto mi powiedział o tym, że jest prezent. Znaczy prezent, skarb po prawo, no to jeszcze okej. Można by to wywnioskować po człowieku, który mi o tym powiedział, więc ciężko powiedzieć, czy jedynka, czy dwójka, dlatego wezmę trójkę, się okaże później. Jolo. Play, bo, no oczywiście, bo ja. I to pewnie ostatnie pytanie, co? Kogo mi trafi? Jest w ogóle ten? O, Cubona bym chciał w sumie. Znaczy, no, w sumie fajnie by było. You appear to be. Także, co to tylko te? Z tych typów myślałem, że więcej starterów. Tak, calm, you're capable of giving advice to... Tak. Tak, cały ja. Nie lubisz walczyć. Przecież dałem backstab'a w plery. Okej. Jesteś ciepły. Czekaj, King, gdy życzliwym, co? <laughs> Tak, to cały ja. Tak, mam. Tak. However. Gullible. Tak. Careless to był ten. Jak to się mówi ładnie po polsku? Careless. Beztroski? A Meddlesome? Nie mam pojęcia, co to słowo znaczy. Translator. <laughs> Meddlesome. Wścibski. Serio? Nah, coś poszło nie tak. Tak, spokojna osoba taka jak ty powinna być. Nie, no przecież takie nie dostanę, prawda? Matki! W sumie pasuje mi to. Znaczy chcę zobaczyć, kto jeszcze jest, tak z ciekawości. Not exactly. Czy to wszystkie Pokémony... A, to są wszystkie to, co tu było widać. Nie, no to w sumie z tych to albo Cubone, albo Mudkip. Jest spoko. To Cyndaquilek, Machop, w ogóle Eevee. Nie, no dobra, stawiamy Mudkipa. Bierzemy. No tak, tak mi wylosowało, czy wylosowało, wyszło mi z quizu. Bierzemy Mudkipka. This is the final step. Would you like... Ooh, would you like to have a partner? O, mogę wybrać sobie tego?
Mojego kumpla? Kogo bierzemy na największego kumpla? Wziąłbym albo Cubona, albo Miała. Chcę, żeby był, że tak powiem, chodzący na dwóch łapach. Bo ja jako matki będę miał problem z chwytaniem pewnie rzeczy. Jak już tak sobie myślimy. Więc może, a może czar... Nie, wezmę Cubona. Albo nie, dawaj miał. Kurde, miał czy Cubone, miał czy Cubone. A resztę sobie nie biorę pod uwagę. W ogóle mamy tak, jednego, nie ma, szkoda, że nie ma tego Squirtla, Squirtla bym sobie wziął. Nie dali najlepszego startera z Kanto. Smutna sprawa. W ogóle jest matki jedyny starter z wodnych. A dawaj tego Cubona, lubię. Cubone, jest. Partner boy or girl. Czy to ma znaczenie? Przy Cubonie chyba nie ma różnicy w wyglądzie, co nie? Chyba nie, bierzemy typa. Tak. Będzie mój best friend, o Cubone nickname. Jak mój Cubone nowy przyjaciel się będzie zwał. Mogę zmienić? Kurde, chyba nie mogę. Fuck, szkoda. Zmieniłbym poka, jak nie wiedział, że będę mógł nazwać w sumie. To bym sobie wziął Miała i zrobił sobie Miorusa. Shit. To niech się zwie. Niech będzie po prostu. Kuźwa. Przygotowany jestem jak zawsze, co nie? W nazywanie poków. Moja ulubiona rzecz. Q, bom, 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 br, br. Dobra, będziesz boner. Kurde, nie mam pomysłu. Będziesz Q. Gdzie jest B? Q, B. Gdzie jest Y? Tu. Będziesz QB.
A, tak. My best friendo. A mogę wybrać, ale dobra, nie, no już jest okej. Już nie będę tracił tu czasu. Tak, let's go to the world of Pokemon. Go for it. Yes. I później też będę miał typ ziemny, ale to chyba długi czas. Where I am? Jest! Czy jest? A czy mi się to wszystko śni? A, przyjemny powiew wiatru i znajomy głos. Kto to może być? Ale mi się dojebał. Excuse me, please wake up. Come on, wakey, wakey. O, to Cubone. You finally, ale była impreza, chłopie. Widać po mnie. <laughs> O, to musiała być niezła impreza. Tak, padł mi, jestem Kiwi. A, to dopiero się poznaliśmy. Przecież myślałem, że już będziemy przyjaciółmi od samego początku. Ta, and you are... A właśnie, swojego imienia nie podałem, co nie? A? Ta, jesteś człowiekiem. Aha, jestem człowiekiem. Ale wyglądasz jak normalny Mudkip. O mój Boże, mam płetwę. O Boże, <laughs> o Boże, kurwa, it's true. Zmieniłem się w Mudkipa. Ale dlaczego? Nie pamiętam nic. Your name? What's your name? My name? My name is James. Damy sobie po prostu standardowo. O, bo będzie love. O, ja nie wiem, w skrócie. Myk. To ja. Is love ok? Yes. Wszystko się zgadza. Love's your name. <laughs> Well. Funny name. What do you mean by funny name? Ty gnoju. Tam, o, pomocy. Tasketę o nicie, co? No to Butterfree. Co jest, mordo? Co się stało? Co się, to nie, to straszliwe. Mój Caterpie wpadł do jaskini. Moje biedne maleństwo. No nie.
Potężny Fisher. Była wyrwa chyba jakaś, co nie? Dobra, się w ziemi, mój Caterpie wpadł do środka, o Boże, o kurwa. A jest zbyt młody, żeby wyjść stamtąd samemu. Tam to chciał mu pomóc. Pokemon go zaatakował. O nie. Co, zostać zaatakowany? Przez innego Pokemona? Mhm. To nie jest zbyt silny, żeby ich odgonić. Co się stanie z moim maluszkiem? Co zrobię, o Boże, kurwa. A, to brzmi okropnie, musimy pomóc. It's a girl. <laughs> Tiny Woods B1. Dobra, jak tutaj to działa? Mystery Dungeon. Tak, to jest Mystery Dungeon. Tak, niesamowicie Mystery Dungeon jest Mystery Place. <laughs> Ma sens. Tak, i te mi przedmioty, layout i przedmioty zmieniają się za każdym razem, gdy się wchodzi. Tak, schody. Będzie walka. Świetnie, że wyszło mi, że nie lubię walczyć, co nie? <laughs> Okej, czyli tym się ruszam normalnie i mogę też tym. No dobra, nie, wolę chyba jednak gałką się przemieszczać, troszkę dziwnie się przemieszcza. Haja! Haha, z płetwy. Okej, bug. A to może na razie nie, poczekam, aż się pojawi. Sunker. Kurde. A tu move with A, me, tackle. No i na strzała, pięknie. Brut, o kurde. Zniszczył. Ja. Dobra, na razie mam chyba tylko tackle, co? Ty, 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 ty. Dobra, sam nawala. No, water gun. Pięknie. Dobra. Przedmiotów tak po prostu w skałach nie ma. To muszę iść teraz w dół, no to lecimy. Ja w ogóle jak z daleka, a są schody. A i tu chyba trzeba iść. Dobra, to wbijamy. Tak, chcę iść niżej. Tiny Woods B2F. Tak, ty jesteś żółty, ty masz zieloni, itemy niebieskie, wrodzy czerwoni i schody białe. No dobra. Tak, mis. Ale widzę, że jak jestem daleko, to Waterguna używa. Pokemoni, okej.
50 hajsiku podniesiony. O, przedmiocik. Ej, jak wziął, od razu się rzucił. Okej, pod X. Aha, bo on to podniósł po prostu. Dobra, ale czy ja potrzebuję? Ja mam full HP. Underfoot? Check what's underfoot? Okej. Status, back, other. No dobra. Nie będę używał tego, bo po co, bo mam w końcu full HP dalej. L to auto mode. Nie no, bez sensu. <laughs> Żeby samo grało. <laughs> Ale w sumie da się jakoś zrobić, żeby na przykład on szedł pierwszy? Co ty zrobisz? No bo w sumie lepiej było, jakby on szedł z przodem, co nie? O, absurd. A to mamy schody, ale tam przedmiot jest, się po niego cofnę. Może w ten sposób będę go pchał ciągle. Tylko jeszcze do końca nie wiem, co chodzi z tym kółkiem. Czy to coś znaczy, czy to coś nie znaczy. W sumie jeszcze mi nie powiedzieli nic na ten temat. Idziemy niżej. Daniel PC. Dobra, to jeszcze drodze mamy schody, mamy wroga. On już wziął go, zniszczył. Dobra, pójdziemy sobie po przedmiot, zobaczymy, co się stanie, jak mi to zejdzie do zera. Okej. Cube, jak nawala. Niszczy każdego bez większego problemu. A to... A. You can't look around, okej. A, useful shortcut. A ja mam moc. O! Mam inne ataki, dobra, dobrze wiedzieć. I to co mogę... Ruchy, how to play. Gameplay by basic. Regular, very super, nie wiem, to czyli normalnie statystyki działają. O, niezbyt jest to. Może jeszcze nie. O! Niszcz go! <laughs> A, fuck. <laughs> Dawaj, idź moja armato, będziesz niszczył. A, głodny. Ja mam coś, tu mam jagódkę, czy to działa? Pod X-em, bug. Eating increase HP, increase your max HP.
Your max power. Czekaj, co? If your max HP is... Okej. Ale odnowi mi to tego, czy nie? Na jedzenie? No tak średnio. Somewhat filled. A, czyli po prostu jestem głodny. No dobra. Dizzy with hunger. Zaraz padnę z głodu. Czyli jednak nie mogę zwiedzać aż tak dokładnie. Trzeba schody bardziej nawalać. Bo jedzenia nie dostaję. No zaraz przegram samouczek, znaczy pierwszą misję. O, znalazłem, dobra, ale farcik. Mami, where are you? Jesteś o, siema, mordo, przyszedłem ci pomóc. Twoja mama czeka, wynośmy się stąd. Katapiś. No i mamy tak. Complete the risk at Tiny Woods. Jesteśmy mistrzami, tak. Moje słodkie dziecko jest ocalone. Okej, to było niebezpiecznie, ale wszystko się udało, powiedzmy. Tak, znajdźmy mnie zranionego. A, czy możesz go prosić o wasze imiona? Yeah, I'm love, and this is love. <laughs> Ah, my hero. <laughs> Cool. <laughs> Is <laughs> Ta, to jest świecące oczy, to trochę zawstydzające. Ale nieźle, it's like I'm a hero. <laughs> Dokładnie tak. <laughs> A pomaganie Pokémonom w teleportach może być dobrym doświadczeniem. Tak, dziękuję Cubie and Love. Okej. Tiny Reviver Seed. Dostałem jej nasionko. Albo jego w sumie nie wiadomo, czy ten Butterfly to ona, czy on. To chyba jakąś powtórkę się dało to ogarnąć, co nie? Przy Butterflyki. Czy mam jakieś plany? Jeżeli masz gdzieś się zatrzymać, możesz zostać ze mną. No. No i bierzemy, wbijamy mu na chatę, siema, siema. O to miejsce, no i cool, ale chwila. Tak. Nie mogę wyjaśnić, ale jestem szczęśliwy. No i gitara. Tak, to miejsce sprawia, że jestem dziwnie szczęśliwy. Tak, to mogą być instynkty Pokemona. <laughs> Blog your tail. Macha? Nie jest zbyt macha, to mogą. No coś tam niby ty. Masz tak się, ponieważ jestem mudkipem. A, jestem pod... Taką chatę zrobiłeś.
Okej. Ma nawet skrzynkę na listy. Your Mabel. Już mówisz, że to <laughs> tu mieszka, ale to już jest moja skrzynka na listy. Mhm. A dużo naturalnych zaginięć ostatnio. No, coś tam kłopotów. Tak, chcę pomagać Pokemonom w tych trudnych czasach. A w ogóle teraz patrzę, że ja zasłaniam tego ikonkę Kubiego, dobra. Będę musiał się przestawić. So, na górę, ale tam też tak się. No dobra, po tym odcinku sobie zobaczę, gdzie, co i jak było w grze i się tak przestawię. A czy chcesz dołączyć do twojego Rescue Teamu? No kurde, ta gra się nazywa Rescue Team. Refuse. Tego kutua. Nie, dobra. <laughs> Let's go. Tak. Najwięksi partnerzy. The Team Name. Nie mamy żadnego. Nie, musimy wybrać nazwę teamu. O mój Boże, Lucky. Najgorzej. O fuck. Nazwa naszego składu. Fuck. <laughs> Czemu oni mi to robią? Ja nie jestem dobry w nazwy. Jakby to nazwać naszą potężną drużynę? Woda i ziemia. What? <laughs> Random Seedlings, Res and Stars, Sparkly Day, Tenta City, Wanda, Alice. Fuck. Shit. Nazwiemy się. Tylko muszę wziąć, odpalić internet, żebym dobrze to napisał, bo będzie mi smutno, jak się to napiszę. Tak to się dokładnie pisze. Rojo... Jorozuja. Więc tak się będziemy zwać. To będzie nasza drużyna najemników do wynajęcia. Od każdej możliwej rzeczy. Joro...
Jezu, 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 ja. Kto oglądał Gintamę, to powinien wyłapać nawiązanie. Yorozuya. Przez Y, co nie? Tu piszę przez Y, tu chyba też wszędzie przez Y. Tyle. To nasza drużyna. Jest Yorozuya, jest ok i jest. Tak ma być, jest Yorozuya. Lubię to, to dobre imię. Pasuje perfekcyjnie, o tak. Okej, chciałem to zobaczyć, gdy zacznie. Ma dwie, okej, czyli dostaniemy ciuchy, można powiedzieć. Ale ty szalik. On ma żółty, ja mam czerwony. Ej, ja chcę żółty. Tak, jesteśmy w tym samym teamie. Rescue Team Royo Yorozuya. No i pięknie. Let's go. Starting tomorrow. Ej, on ma fajniejszą, ja bym chciał żółtą. No dobra, niech mu będzie. Tak, więc tak to się zaczęło. Laughing keep beginning, tak, Careless together, careers, careers. Nasze kariery jako Rescue Team. I to jest idealny moment, żeby zakończyć dzisiejszy odcinek. Więc mam nadzieję, że się podobało. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, z tej gry, a coś się jeszcze dzieje. Ale dobra, next morning będzie w następnym odcinku. Więc do usłyszenia. Na razie, cześć. Bye.